Dobrej zabawy, Ewelina Pydo, witam Państwa oraz zapraszam na scenie prognoza pogody, e, główne wydanie. A teraz okolice do deszczu, ale hmm, nie, nic nie schodzi. A jutro po dwudziestego drugiego lutego naturalnego chodziła się Celsjusza. A teraz wracamy do informacyjnej pogodzie, już sprawdźmy. Kopuk Częstochowa i Zabrze, a na termometru stopni naturalnego spodławszy o śniegu. Katowice, e, e, Dagowskich Górach Tychy Racji Polskiej. Najprzeszczega ponad, że na termometru stopni jaśnego śniegu, a Bielsko-Biała Drzewy i Żywc. Drzewcowa Bielsko-Biała na termometrach chodziła uspane śniegu. A teraz już dzień Para Polskiej. Gorzów, Gdańska, naturalnego Spierczyna, Gorzów Wielkopolski, Kraków, Katowice, Opole, Wrocław, Poznań, Warszawa, Lubinie, Kielce, Łódź i Lubinie, Koszalin do Szczecina, Gdańskiej i Krakowy i Pysztowiec, um, Gorzów Wielkopolski oraz Zielona Góra z Katowice, Gorzów Gdańska. I to wszystko, widzimy się za wiele jeszcze sport. Eee, Łukasz Pomorski. Ja dziękuję bardzo. Kłaniam się i do zobaczenia.